Jestem jak wabangram na tych rapach. Jestem jak ta twoja szmata. Na nocnych stand-upach widzę wszystko, nawet w ciemnych zakamarkach tego świata. Ej, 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 ej. Dziewka chce mi ściągnąć spodnie. Liczy na to, że gdzieś dotrze. Suki, zamknąć mordę. To nie jest reklama Colgate, że się szczerzysz do mnie. To jest nieistotne. Wszystkie bitches mają mocny chwyt. Kiedy ja robię pieniądze, ona patrzy w kołdrę. Myśli, że coś do niej dotrze, ale wątpię. Bratem robię trapstar, bratem palę ganja. Rzucam hajs na prawo, lewo. Ty to nic oryginalnego. Każdy cię już dobrze jarzy, każdy zna ze plaży, każdy zna ze twarzy. Ty to azyl dla policji, zwykła prostytutka bez ambicji. Taki bazy.
Taki bazy.
Mówisz do mnie hustles, mówisz do mnie ojcze. Zamknij japę, bo cię kurwo trącnę. Chciałaś dostać prezent, nałykałaś się tabletek i masz zjazd. Z nieba pada grad, życie pełne strat, życie pełne dram. Tempa strzelbo, dałem ci niebo, ale już za późno. Teraz możesz odejść ze swoją brudną duszą. Kiedyś ci te gachy brudną ręką z duszą. I wtedy jest zobaczysz, co to jest być suką. Takie ścierwo rzuca się na byle kogo i nie patrzy, czy dziennikarz, czy to menel z długą brodą. Więc morał z tego taki: wszystkim dzidom pokazywać motherfucky.
Motherfucky.